Dzień dobry, Miroslaw Dunst. Tym razem porozmawiamy o chorobach psychicznych. W związku z tym, żeby to określić jak najprościej, jak najłatwiej i nieskomplikowanie, choroby psychiczne należy określić jako zaburzenie zachowania, a dokładniej niekontrolowane zaburzenie zachowania. I jest to najprostsza definicja, chociaż trudno tutaj mówić o definicji, ale najłatwiej w taki sposób właśnie ocenić, można określić chorobę psychiczną. Więc zaczynamy się teraz odnosić do polskiej rzeczywistości, do polskich sądów, do polskich pseudospecjalistów, którzy bardzo często wykonują zwyczajnie zlecenia, dokładniej nie mają zielonego pojęcia nawet o normach zachowania i o tym, w jaki sposób oddziaływać nawet na człowieka. Ja jako specjalista od norm zachowania i wychowania mówię w tym momencie jako osoba, która się na tym zna, jako autorytet, który w tym zakresie jest niepodważalny. I mamy na przykład sprawę sądową, na której świadkowie zeznają. Gorzej, bo to również specjaliści od normy zachowania. Zeznają, że osoba jest spokojna, zrównoważona, jest odpowiedzialna, potrafi się zająć bardzo dobrze takim trudnym człowiekiem, jakie jest dziecko, ponieważ wymaga to specjalnych umiejętności. Przede wszystkim też wymaga spokoju i nie pozwala na jakiekolwiek zaburzenia zachowania. Wypowiada się wielu ludzi na temat kilkunastu lat życia człowieka i nagle na rozprawie pojawia się specjalista, tak zwany psychiatra, pseudospecjalista, akurat w tym wypadku, i stwierdza, że osoba jest chora. Jedyne, co potrafi powiedzieć, że osoba jest chora i nie ma wglądu w swoją chorobę. Faktem jest, że pozwalamy na to, żeby biegli sądowi Nie umieli nawet argumentować tego, co robią, nie posiadali narzędzi, tylko wykonywali zlecenie. Ponieważ standardowe jest właśnie stwierdzenie, osoba jest chora, nie ma wglądu we własną chorobę. Lub mówi się, że osoba popada w paranoję i krąg podejrzanych będzie się poszerzał. Mówią to ludzie, którzy kompletnie nie mają wiedzy o jakiejkolwiek sytuacji. I mówią to ludzie, którzy na co dzień zwracają się do ludzi siad. W jakiejś sytuacji, w których nie ma tak naprawdę, sytuacja gdzieś istnieje w środku, w której nic się nie dzieje. Osoba stoi, nagle jest siad, jak ktoś nie siada, wchodzą ludzie i atakują danego człowieka. I go zastraszają i próbują go zmusić do tego, żeby był bezmyślną maszynką, którą potrzebują regulować, którą chcą regulować. Zresztą to całe środowisko dokładnie w taki sposób działa, ponieważ właśnie to są ludzie, którzy na zasadzie działają, a co się na mnie patrzysz i już jest akcja. To są ludzie, którzy na co dzień usłyszą słowo, dlaczego mnie obrażasz, dlaczego pani mnie obraża i jest akcja napadu. Ponieważ to środowisko funkcjonuje właśnie tylko i wyłącznie na sztucznej rzeczywistości stworzonej przez papierologię. Ale podjęli się za dużego wyzwania, ponieważ papierologia w tym wypadku to no niestety ataki między innymi w gdańskich szkołach. To między innymi ataki na Wredzie, w Gdyni, na całym Pomorzu. Między innymi działania właśnie przede wszystkim przeciwko dzieciom i nauczycielom.
Wiadomo, że w różnych środowiskach, również i w środowisku nauczycielskim, można kogoś opłacić i będzie robił, jak mu zagrają, będzie mówił, co mu każą powiedzieć, będzie po prostu wykonywał zlecenie. Ale nie mówimy tutaj o marionetkach, nie mówimy w tym momencie o ludziach, którzy czerpią z tego korzyści, tylko mówimy o faktach i o rzeczywistości. Nie mówimy tutaj o właśnie sztywno trzymających się swoich racji bez żadnych argumentów, albo swojej partii, albo swojej grupy przestępczej, którzy i tak będą powtarzać to samo. Mówimy o faktach, mówimy o reakcjach, mówimy o relacjach, mówimy zwyczajnie o normach, ale również mówimy o prawie. Mówimy o respektowaniu prawa, mówimy o respektowaniu praw człowieka. I wszystko jest dzisiaj już udokumentowane, w jaki sposób działają grupy przestępcze na terenie kraju. W jaki sposób wchodzą do sądu, w jaki sposób dokonują przestępstw na komisariatach, jak odmawia się przyjęcia zgłoszeń, jak automatycznie nie wpisuje się czegoś, jak gdzieś coś zostanie nakręcone, ta sama osoba, która na przykład przyjmowała zlecenie, już od niej się odcina, ponieważ nie może być tych osób trzecich, ponieważ ta cała działalność zawsze polega na osobach trzecich. Cała działalność przestępcza. I dlatego tutaj nie ma bezpośredniego zetknięcia. I dlatego też nikt nie pozwala, żeby doszło do ogólnopolskiej dyskusji właśnie na temat działań między innymi czy psychiatrów, czy sądów, czy nawet ludzi w komisariatach, którzy dokonują przestępstw. Mówimy tutaj o działaniach na mega skalę. Mówimy tutaj przede wszystkim o działaniach, które są związane między innymi z zabójstwem prezydenta Gdańska. Ja dzisiaj nie wyobrażam sobie, żeby kampanie wyborcze partii politycznych pominęły ten wątek w sprawie. Wątek przestępczości zorganizowanej. Wątek przestępczości właśnie w sądach, prokuraturach, na terenach instytucji państwowych.
Jest to ogromny problem w Polsce, który trzeba zakończyć i który należy zlikwidować. Mam nadzieję, że w tych wyborach, a dokładniej w tych kampaniach wyborczych zostanie podjęty ten wątek i mam nadzieję, że dojdzie również do ogólnopolskich debat na ten temat, które będą puszczane w telewizji z osobami, które po prostu o tym wiedzą, się na tym znają i bezpośrednio będą mogły się ze mną skonfrontować. Albo z innymi ludźmi, którzy mają takie poglądy jak ja, tylko że te poglądy są sprawdzone i mało tego, mówimy tutaj o konkretnych sytuacjach, o konkretnych ludziach, o konkretnych zajściach, o konkretnych działaniach i mówimy tutaj o najohydniejszych i najobrzydliwszych przestępstwach. Ponieważ mówimy o porwaniach, o handlu dziećmi i mówimy również o usiłowaniu zabójstwa i zabójstwach. Dziękuję bardzo, do widzenia.